No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam Was w kolejnym materiale z PUBG Mobile. Kontynuujemy moją naukę gry w PUBG Mobile. No i dzisiaj, moi drodzy, skupiamy się na czymś, co szczególnie dla fanów PUBG Mobile jest bardzo fajną rzeczą. Natomiast dla takich nowych graczy jak ja również całość przedstawia się interesująco i daje po prostu możliwości przetestowania wielu, wielu to nowości dla mnie w samej grze. Dzisiaj o Reunion Modes, czyli o takim powrocie do klasyków znanych właśnie fanom PUBG Mobile. Do dyspozycji w wybrane dni tygodnia. W PUBG Mobile mamy, moi drodzy, dostęp do takich trybów jak chociażby Metro Royale Mode, takie jak Vikendi, Survival Till Dawn, mamy również Payload 2.0, mamy Infection Mode i mamy Running Power Mode. Każdy z tych trybów jest, moi drodzy, wyjątkowy i w każdym dzieje się co innego, także każdy może po prostu dobrać tryb pod siebie w takim wielkim skrócie. Dzisiaj, moi drodzy, skupimy się na trybie Vikendi, bo też najbardziej odpowiada mi z tych wszystkich, a to dlatego, że Vikendi skupia się w głównej mierze po prostu na strzelaniu. Jest to bardzo mała mapka, no i liczy się w zasadzie tylko strzelanie. A takie rzeczy są naprawdę superanckie dla mnie. Także dzisiaj, moi drodzy, Vikendi, a wy proszę dajcie znać w sekcji komentarzy, który z tych trybów, które właśnie wam wymieniłem wcześniej, odpowiada wam najbardziej. Czekam na wasze komentarze, a teraz zobaczcie sami, jak mi idzie właśnie na Vikendi. No dobra, moi drodzy, w takim razie zaczynamy. No Vikendi, tak jak mówię, tryb, w którym po prostu jest najwięcej akcji, dlatego mi też on najbardziej odpowiada, bo tutaj najszybciej progres jesteśmy w stanie zrobić. U mnie ten progres, no oczywiście będzie jakiś tam chyba zauważalny, ale no generalnie w dalszym ciągu mam ogromne problemy z grą na telefonie. Tak czy siak, a no cóż, ja się nie poddaję, no i zaraz, zaraz, moi drodzy, zobaczymy, <laughs> jak mi tutaj pójdzie. Widzę, że mam jakiś koksów w lobby, także troszkę się obawiam. Ale no może nie będzie tak źle, co? Może nie będzie tak źle. 100 osób na tej małej mapce w porównaniu z innymi. No i wszystko sprowadza się do umiejętności, jakie w grze posiadamy. Okej, lądujemy sobie tutaj na miejscówce. Widzimy kolesia po prawej stronie, który nam też tutaj ląduje, a w zasadzie to ląduje on u mnie. To może być troszkę problematyczne.
Chodź tu. Ja wolę z biodra chyba strzelać w tej grze. Okej, mamy pierwszego. No, nie był to <laughs> najpiękniejszy pojedynek, moi drodzy, ale liczy się to, że mamy fraga. Po prostu to liczy się dla mnie najbardziej. Uzi miał, Uzi miał. Nie tak źle. Mógł spokojnie challenge'ować mnie, ale chyba mnie nawet nie widział. Także no powiedzmy, że udało się, udało się. Tu mamy Thompsona, ja sobie Thompsona bardzo chętnie zamienię. Bo wydaje mi się, że Thompson jest całkiem w porządku. <laughs> Ale też te śmieszne dinozaury tutaj. Ale na nich się... One na szczęście nie żyją w ten sposób może, bo byłby <laughs> problem z pokonaniem czegoś takiego. Tak czy siak, dobra, no jednego się pozbyliśmy, zostało w dalszym ciągu ponad 80. Ajajaj. Dobra, dobiegamy do jakiegoś miasteczka. Tutaj są pootwierane drzwi. O, widzę kolesia, ucieka, widzicie go? Widzicie go? No nic mu nie zrobię na taką odległość, podbiegnijmy. Uuu, ale dostał plombę z tego Thompsona. Co jest? Let's go! Wow, same głowy dostał ode mnie. No jestem bardzo zadowolony z siebie. Tutaj ktoś do mnie strzela? A, plecy. Oj. Spokojnie. Let's go! Ja pierdzielę, minimalnie, minimalnie. Tutaj mnie poubijał, ale no powiem wam, że czuję większą pewność przy strzelaniu. Może nie mam najlepiej ustawionych tych wszystkich tutaj rzeczy pod siebie, ale daję radę, cholera jasna. No muszę sam siebie pochwalić, moi drodzy, bo trzy fragi już. Trzy fragi i wziąłbym to w ciemno. Wziąłbym to w ciemno przed meczem. A dobiegamy do nowej miejscówki. G36C. Okej. No to wow. Mamy tu przeciwnika. Uuu, ja pierdzielę, dobrze, że mnie znowu nie słyszał pierwszy, bo to by się skończyło w pewnym momencie zgonem. Ale na całe szczęście... Oj, oj, zostaw mnie, zostaw mnie. Kłopoty, kłopoty. Lecz się, lecz się. Chcę z nim w kotka i myszkę pograć.
Jest! Ja pierdzielę! Jak ja żem go zabił. Ha! Easy, gościu. Miałeś wszystko, stary. Patrz, jeszcze se twój strój wezmę. Jeszcze se twój strój wezmę, let's go. Koleś miał wszystko, żeby mnie zabić, nie? Ja jakoś z tego wybronię. Dobrze, że ten kamień był. Gdyby nie ten kamień, nie byłoby mnie. Dobra, znajdujemy jakieś itemki. Może nie są jakieś superanckie, ale coś sobie tutaj na pewno weźmiemy. O, widzimy wroga przed sobą. To będzie kolejny pojedynek. Potencjalny szósty frag, moi drodzy. Okej. Spokojnie, spokojnie. Zmienimy na broń. Może on tam siedzi za kamieniem. O, położył się, położył się. Dropshotter. O, ale specjalnie na główkę ci naszło, kolego. Fede, Fede. Co się kładziesz? To kara, kara za kładzenie się. Strzelamy po jego ciele jeszcze. Z zemsty. Okej, nice. Mamy to. Zajebioza. Fajnie. Very, very cool. Wow, my mamy jeszcze kolesia na plecach. Co się tutaj dzieje? A jest. U. Czemu on stoi w miejscu? A? Wow, ale dostałem! Jak on mnie tak zabił? Kurde! Ale dostałem laser. Ale czemu on w ogóle... Jak mu mało zostało, ty. Ale kamper. <laughs> Ale kamper. No cóż, moi drodzy, 45. miejsce, ale jak widzieliście, grałem typowo pod fragi, a nie pod placement. Z fragi sprawiają mi po prostu największą frajdę. Tak czy siak, to nie koniec, moi drodzy, dobrych wieści w tym materiale, bo dodatkowo w grze pojawia się nowy charakter, nowa postać. Jest nią Anna do odebrania zupełnie za darmo, także pobierajcie PUBG Mobile, korzystając z linku w opisie tego filmu, zupełnie za darmo, tak samo jak nowa postać Anna. No i cóż, moi drodzy, może spotkamy się kiedyś w lobby i co, dostaniecie na czapę. Oczywiście, że dostaniecie na czapę. No chyba że będziecie kampili tak jak ten koleś. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, koniecznie łapka w górę. No i moi drodzy, widzimy i słyszymy się w kolejnych materiałach, choćby z PUBG Mobile. Tyle ode mnie, miłej reszty dnia, mówi Goldzor. Na razie.